Jak stworzyć plan rozwoju osobistego na cały rok? Czy zdarzyło Ci się kiedyś wejść w nowy rok z głową pełną ambitnych postanowień, które po kilku tygodniach zaczęły blednąć w obliczu codziennych obowiązków? Czy czułeś frustrację, widząc, jak kolejne miesiące mijają, a twoje cele pozostają tylko na papierze? Jeśli tak, nie jesteś sam. Miliony ludzi stają przed tym wyzwaniem każdego roku. Ale co, jeśli istnieje sposób, by złamać ten schemat? Co, jeśli mógłbyś stworzyć plan rozwoju osobistego, który nie tylko przetrwa próbę czasu, ale wręcz stanie się twoim najlepszym przewodnikiem przez cały rok? Dziś wyruszymy w podróż odkrywania, jak zaprojektować swój rok w sposób świadomy, efektywny i zgodny z twoimi najgłębszymi pragnieniami. Przyjrzymy się sprawdzonym technikom, które stosowali tacy liderzy rozwoju osobistego jak Tony Robbins, Stephen Covey czy Hal Elrod. Zobaczymy, jak prostymi krokami przejąć stery swojego życia, aby rozwijać się we wszystkich ważnych dziedzinach – zawodowej, emocjonalnej, duchowej i fizycznej. Gotowy? Zacznijmy od podstaw, bo planowanie to coś więcej niż zapisanie kilku punktów w kalendarzu. To sztuka, która może zmienić twoje życie. Zanim przejdziemy do szczegółowego planu rozwoju, warto zatrzymać się na chwilę i zastanowić, dlaczego tak często nasze ambitne plany nie przynoszą oczekiwanych rezultatów. Współczesne życie, pełne zgiełku i szybkich decyzji, sprawia, że łatwo ulec rozproszeniu i zapomnieć, co naprawdę jest dla nas ważne. Dzieje się tak, ponieważ nie tworzymy wystarczająco silnych fundamentów, na których moglibyśmy budować nasz rozwój. Chcemy zmian, ale nie zawsze mamy plan, który pomoże nam utrzymać się na właściwej drodze. A co, gdybyś mógł stworzyć plan, który nie tylko da ci jasny cel, ale także pozwoli codziennie iść do przodu, z poczuciem, że osiągasz coś naprawdę znaczącego? Plan, który będzie uwzględniał twoje potrzeby, pasje i wartości. Plan, który pozwoli ci rozwijać się w sposób zrównoważony i pełny. Jest to możliwe, a kluczem do sukcesu jest rozpoczęcie od odpowiedniego podejścia, świadomego, opartego na praktycznych krokach i wyznaczaniu celów w zgodzie z twoją wizją przyszłości. Zatem, jak stworzyć plan rozwoju osobistego na cały rok? Oto kilka fundamentów, które pozwolą ci zaplanować nadchodzący czas w sposób skuteczny i zrównoważony. Pierwszy krok. Zdefiniuj swoje cele na różnych poziomach życia.
Zanim zaczniesz budować plan, musisz dokładnie określić, czego chcesz. Ale zamiast skupić się tylko na jednym aspekcie, takim jak kariera czy na jednym wielkim celu, warto rozważyć kilka obszarów życia. Stephen Covey, autor 7 nawyków skutecznego działania, w swojej książce podkreśla, jak ważne jest patrzenie na życie w kategoriach równowagi. Kariera, zdrowie, relacje, rozwój osobisty. Każdy z tych obszarów zasługuje na uwagę. Wyznaczając cele na całym spektrum, będziesz miał możliwość dbać o siebie na każdym poziomie. Pomyśl o obszarach takich jak kariera i rozwój zawodowy, zdrowie i kondycja fizyczna, relacje z rodziną, przyjaciółmi, partnerem, rozwój umysłowy i duchowy. Każdy z tych obszarów wymaga innego podejścia, ale stworzenie celów dla każdego z nich pomoże Ci stworzyć plan całościowy, zbalansowany i o większej szansie na sukces. Drugi krok. Twórz cele SMART. Następnym krokiem jest stworzenie swoich celów w sposób konkretny i mierzalny. Niezwykle ważne jest, aby Twoje cele były specyficzne, mierzalne, osiągalne, realistyczne i określone w czasie. Taki system działa jak mapa, która kieruje Cię do sukcesu. Oznacza to, że musisz dokładnie wiedzieć, co chcesz osiągnąć, w jakim czasie i jak będziesz mierzył postępy. Weź przykład. Chcę poprawić swoją kondycję. Jest to cel ogólny i nieprecyzyjny. Zamiast tego twój cel może brzmieć: będę ćwiczyć 3 razy w tygodniu przez 30 minut, aby poprawić swoją wytrzymałość do końca pierwszego kwartału. Taki cel jest konkretny, mierzalny i ma określony czas realizacji. Trzeci krok. Wizualizuj swój sukces. Praca nad celami to nie tylko robienie list i podejmowanie działań, to również przygotowanie umysłu do sukcesu. Warto zainspirować się techniką, którą stosują tacy mistrzowie jak Tony Robbins. Mówi on o znaczeniu wizualizacji, czyli wyobrażenia sobie siebie osiągającego swój cel. Wizualizacja może stać się potężnym narzędziem, które pozwoli ci poczuć sukces jeszcze przed jego osiągnięciem. Pamiętaj, że jeśli wyobrazisz sobie swoje cele w najdrobniejszych szczegółach, łatwiej będzie ci je osiągnąć. Czwarty krok. Stwórz harmonogram działań. Klucz do sukcesu leży w systematyczności. Nawet najlepszy plan nie da efektów, jeśli nie będzie realizowany na co dzień. Zatem po wyznaczeniu celów stwórz harmonogram działań.
Ustal, co musisz zrobić codziennie, tygodniowo, miesięcznie, by zbliżać się do swoich marzeń. Ważne, aby plan był realistyczny i dopasowany do Twoich możliwości czasowych. Postaraj się nie przeciążać samego siebie, a jednocześnie utrzymuj wysoki poziom zaangażowania. Piąty krok. Monitoruj swoje postępy. Niezwykle ważne jest, by regularnie sprawdzać, w jakim stopniu realizujesz swoje cele. To pozwala na dostosowanie planu, jeśli coś nie działa, a także na utrzymanie motywacji. Jeśli zaczynasz tracić siły, wróć do swojego planu. Sprawdź postępy, zobacz, ile już osiągnąłeś i zainspiruj się do dalszego działania. Przygotowanie planu rozwoju osobistego na cały rok to nie tylko sztuka organizacji, ale również szansa na stworzenie życia, które naprawdę będziesz kochał. Każdy krok, który podejmujesz w kierunku realizacji swoich celów, zbliża cię do wersji siebie, którą pragniesz stać się. Pamiętaj, że planowanie to proces, który nie kończy się na wyznaczeniu celów. To codzienne małe decyzje, działania i refleksje, które prowadzą cię do sukcesu. Bądź świadomy swoich pragnień. Twórz cele, które rezonują z twoją pasją i wartościami, a każdego dnia podejmuj kroki ku ich realizacji. Pamiętaj, sukces to nie tylko wielkie osiągnięcia, ale również małe, codzienne działania, które budują twoją przyszłość. Pierwszy. Zaczynaj od małych kroków. Czasami zbyt ambitne cele mogą nas przytłoczyć. Zamiast stawiać sobie ogromne cele na początku, zacznij od mniejszych, bardziej osiągalnych zadań. Pozwoli ci to poczuć postęp i utrzymać motywację na dłużej. Na przykład, jeśli celem jest codzienna medytacja, zacznij od 5 minut dziennie i stopniowo wydłużaj czas. Drugą technikę to krok po kroku. Skup się na jednym zadaniu naraz. Jeśli rozbijesz duży cel na mniejsze etapy, będzie ci łatwiej utrzymać koncentrację i unikać rozproszenia. Zamiast myśleć o całym roku, skup się na zadaniach do wykonania w danym tygodniu czy miesiącu. Trzecie. Ustal priorytety. W życiu, tak samo jak w planowaniu, nie wszystko jest równie ważne. Ustal, które cele i działania będą miały dla ciebie największe znaczenie, a które mogą poczekać. Skupienie na priorytetach pomoże ci uniknąć poczucia przytłoczenia. Czwarty. Twórz pozytywne nawyki.
Codzienność jest wynikiem nawyków, które tworzymy. Skoncentruj się na budowaniu dobrych nawyków, które wspierają Twoje cele. Nawet drobne zmiany, takie jak wstawanie o 5 minut wcześniej, regularne ćwiczenia czy zdrowe jedzenie, mogą mieć ogromny wpływ na Twoje życie. Piąty. Bądź elastyczny. Plany to tylko mapy. Rzeczywistość może zmieniać się w każdej chwili. Bądź gotowy do dostosowywania swoich celów w zależności od zmieniających się okoliczności. Elastyczność to klucz do utrzymania motywacji i skuteczności. 6. Dziel się swoimi planami z innymi, podziel się swoimi celami z bliskimi, mentorami lub przyjaciółmi. Opowiedzenie o swoich planach może pomóc Ci w poczuciu odpowiedzialności i motywacji. Często inni ludzie mają cenne wskazówki lub po prostu mogą Cię wesprzeć. 7. Regularnie przeglądaj swoje cele. Co kilka tygodni wróć do swojego planu i przemyśl, co działa, a co nie. Będziesz miał wtedy okazję na wprowadzenie korekt, dostosowanie metod działania i zidentyfikowanie obszarów, w których musisz poczynić większy wysiłek. 8. Zadawaj sobie pytania refleksyjne. W trakcie realizacji planu warto czasami zrobić krok wstecz i zastanowić się, czy to, co robisz, faktycznie prowadzi cię do upragnionych celów. Pytania takie jak, czy ten krok jest zgodny z moimi wartościami? Jakie korzyści przyniesie mi to działanie? Pozwolą ci dokonywać świadomych wyborów. 9. Zaangażuj się emocjonalnie. Planowanie to nie tylko logika i strategie, ale również emocje. Zastanów się, jakie emocje i uczucia chcesz poczuć, realizując każdy z celów. Kiedy emocjonalnie zwiążesz się z tym, co robisz, zwiększasz swoją motywację do działania. 10. Daj sobie czas na odpoczynek. Rozwój osobisty to także umiejętność dbania o siebie. Dbaj o równowagę pomiędzy pracą nad sobą a odpoczynkiem. Pozwól sobie na chwilę relaksu, aby zregenerować siły i zachować jasność umysłu. Czas na relaks jest niezbędny, by uniknąć wypalenia. 11. Używaj technologii do wsparcia. Możesz używać różnych aplikacji do monitorowania swojego postępu, od aplikacji do medytacji, przez narzędzia do zarządzania czasem, aż po aplikacje wspierające zdrowie i aktywność fizyczną. Dzięki technologii masz możliwość łatwego śledzenia swoich działań, co może być motywujące. 10. Drugiego nagrody i pochwały. Motywacja do działania w dużej mierze opiera się na nagradzaniu siebie za osiągnięcia. Warto zaplanować drobne nagrody za realizację poszczególnych celów, jak na przykład wyjście na ulubiony film po zakończeniu tygodnia intensywnej pracy.
To daje poczucie satysfakcji i mobilizuje do dalszego działania. 13. Świętuj małe sukcesy. Nie czekaj na zakończenie dużych celów, by celebrować postępy. Świętowanie małych sukcesów, np. wykonania codziennego zadania czy osiągnięcia kolejnego kamienia milowego, zwiększa Twoje poczucie osiągnięć i utrzymuje motywację przez długi czas. Podsumowanie. Tworzenie planu rozwoju osobistego to kluczowy krok w drodze do spełnienia. Pamiętaj, aby uwzględnić różne obszary życia, wyznaczyć konkretne cele SMART, wizualizować sukces, tworzyć harmonogram działań i regularnie monitorować postępy. Każdy z tych kroków sprawi, że Twój rok stanie się bardziej świadomy, zorganizowany i pełen sukcesów. Zacznij już teraz, a każdy dzień stanie się krokiem do lepszego i pełniejszego życia. Na zakończenie tego odcinka chciałbym życzyć Ci samych sukcesów w odkrywaniu własnej drogi. Jeśli uważasz, że ten film może pomóc również innym, nie zapomnij subskrybować naszego kanału, polubić film i udostępnić go znajomym. Dzięki Twojemu wsparciu możemy dotrzeć do jeszcze większej liczby osób, które szukają swojej drogi do równowagi i spokoju.